Siemanko widzowie, głos mi się zmienił, bo jestem chora. Dzisiaj Tyna was wita po raz kolejny. Przypominam, kod promocyjny. Używajcie mój kodzik Tyna i Ty, 10% bonusu do doładowania, 20 na start macie widzowie. I konkursiki cały czas trwają, nie wiem kiedy się zakończą, nie mam pojęcia, niedługo dokładam kolejny. Tutaj macie konkursiki 10 zł raz 8,40, kodzik Tyna i Ty, używajcie, działajcie. Nie no, oczywiście to ja jestem żaba, wiem, że jeszcze nie rozkminiliście, dopiero teraz to ogarnęliście. Ale Tyna po raz kolejny poprosiła mnie o nagranie odcinka, ponieważ jest chora, ja też jestem chory, jak słyszycie, ale chłop to chłop, a kobieta to kobieta, oczywiście bez żadnej to dyskryminacji, wiecie jak to wygląda. Kostkę też macie, wpłaty Tyna i Ty, podsyłajcie tikety na Discorda do Tyny oczywiście, nie do mnie. Ja gościnnie występuję po raz ostatni, jutro już się powinna pojawić Martyna. Martyna poprosiła mnie dzisiaj o odcinek, w ogóle otworzymy sobie Daily Case'a, zobaczymy jak to wyjdzie. Poprzednia moja wizyta tutaj na kanale, już się nie wiem, że macie mnie dość, oglądacie mnie na moim jeszcze tutaj, ale spokojnie. Ja się już tu zawijam, będę tylko u siebie. Przecież coś nam poleciało, ale co, Martyna mnie poprosiła, żebym zrobił od tutaj tej taniej skrzynki Jade Scale Case, tylko że ona robi to w różnych kombinacjach i dodatkowo na Jester modzie też również. Więc spróbujemy, zobaczymy jak to wyjdzie. Zaczniemy sobie tutaj od trzech, może po prostu od razu z grubej rury polecimy i otwieramy i robimy kostkę. No tutaj Martyna trochę to robi inaczej, ja robię to inaczej. Każdy ma swój styl, jak to w życiu bywa, sami wiecie mordy jak to wygląda. Mam nadzieję, że u Was jest ze zdrówkiem dobrze. Mamy łączną kwotę 10,08 zł. I z tej kwoty próbujemy jakąś tutaj batelkę zrobić. Ja bym tutaj Jestera na salony. Wiem, że Martyna jest zawsze fanem właśnie Jestera. Ja te Jestery to tak różnie. Też tu można wrzucić. Dorzucamy o do puli tam jakieś tam groszaki. 10,5 tysiąca osób na stronie. Widzowie, co tu się dzieje? To jest historyczny moment. Ja pierwszy raz widzę, no nie na moim koncie, tylko na koncie Martyny, 10 tysięcy osób na stronie. Ten film już w tym momencie przeszedł do historii. To jest niesamowite. Martyna jutro obejrzy, zobaczy. Ja piernie, co tu się stanęło. Godzina 20, gdy to nagrywam, 19 stycznia. Historyczny moment prawdopodobnie. Nie wiem jaki jest rekord. Fajnie jakby tutaj był gdzieś wyświetlony z boku rekord. Ja kiedyś miałem stronę swoją z taką właśnie tego typu, więc mniej więcej ja to na live mogę opowiedzieć więcej szczegółów, co opowiadałem nieraz. To właśnie mieliśmy rekord osób online, mieliśmy osoby online aktualne i liczbę osób, i rekordową liczbę osób online, więc fajnie to wygląda. Fajnie jakby tutaj to zrobili, to by było spoko, myślę, więc to by się przydało. Dobra, zrobimy sobie teraz tak, w boost modzie otworzymy 3, 25 zł 20 groszy, no i zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. Wpadacie oczywiście na live'a, 5 godzina 20, live będzie.
Ja już będę na pewno również u Tyny, nie tylko na czacie, ale pojawię się również na live'iku. Planuję się troszeczkę odpalić, może jakąś świecę zrobię, znaczy nie odpalę świecy, z mieszkania wypierdzielę, z czym się umowa kończy za 2 miesiące, za 2,5 w sumie. A będziemy raczej przedłużać, bo mieszkanie fajne, dość tanie, 28,35. Postaram się być troszeczkę spokojniejszy, ponieważ nie jest to mój kanał, jestem tutaj tylko gościem, ale do jakiegoś battla byśmy dołączyli. Koral 1-2, my tutaj z prawej strony, Tyna i ty. I zobaczymy, jak to będzie. W ogóle to widzowie, podobno jest tak, że jak Martyna z wami gra, to wygrywa z wami <laughs> zawsze, a jak ja z wami gram, to wy ze mną wygrywacie. Także tutaj tak to się zmienia, tak to się zmienia. Martyna ma większe szczęście niż ja. No i z tymi konkursami, no to też jest śmieszna sprawa, że u Martyny ich tyle jest, tyle trwają, zaraz pewnie kolejnego Martyna dorzuci, coś tam wam przygotuje. O, jaką ładną emeczkę dało Desolate Space'a. Już przypominam, że u Martyny są na live'iku losowane skiny, ja je oczywiście losuję, potem wysyłam wam je Martyna. Macie to wszystko na Discordzie, na którym warto być, bo jest to, widzicie, moje prywatne wiadomości, a to się nie przejmujcie, bo jest to kanał Martyna Filmy. Tutaj, o, tutaj są podsyłane, także jak zostaliście wybrani, wylosowani, my sobie tu wygraliśmy, no to tam wpadajcie. I lecimy dalej. Chamsko się reklamować na tym kanale nie będę, ponieważ jak mówię, ja jestem tylko tutaj gościem. Swoją drogą powinniśmy sobie jeszcze dorzucić 13 zł, więc 85 mamy łącznie, bo my nie weszliśmy w ogóle za całą kwotę, co ciekawe. Także mamy 85 zł. 85 zł, kurde, czy możemy Jestery? Zróbmy sobie same Jestery. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Czy to jest taki dobry pomysł, ale też byśmy tych Jesterów tutaj dorzucili. 5,30 w chorobach głos się zmienia. Ostatnio mnie nie poznaliście, no żartuję, że mnie poznaliście. Na 4 graczy sobie zagramy, widzowie. Lekka kraksa może nastąpić. Manuel Bebino tutaj trafia. Sutensor, śmieszny jakiś był gościo. Zobaczymy, zobaczymy. Chwilkę poczekamy, aczkolwiek obawiam się, że raczej tutaj zbytnio chętni do takich trybów Jester ludzie nie będą. Adrian, Rosso i Isamu tutaj z nami w grze i zobaczmy, popatrzmy. Pierwszy bardzo fajny trafik Desolate Space. Szkoda, że Wellworm, ale jesteśmy na prowadzeniu i troszeczkę lepsza, troszkę kraksa się tutaj w drugim podejściu zrobiła. Popatrzmy, no powiem wam, że teraz jest taki okres naprawdę chorowania. Ja już wam opowiadałem o mojej klątwie, a w sumie dzisiaj wam opowiem, bo to są widzowie Martyny. Także ostatni raz się ze mną widzicie w najbliższym czasie, już mnie tu nie będzie, spokojnie. No może, znaczy ostatni raz na CSGO Skinsie, może jeszcze zaskoczę, kto wie. Ale nie, chyba że gościnnie się pojawię, no i też challenge, bo tam pisaliście, zrobimy sobie challenge, w ogóle kupuję już monitor, więc będziemy sobie oddzielnie z Martyną nagrywać. W sumie mam jeden mikrofon, ale to mikrofon tam pożyczyć mogę. Takiego challenge'a może nagramy z dwóch perspektyw, to by było spoko, okej. I co? I 83 zł. Niestety Adrian jest mocno przed nami. Szkoda, bo jest to bardzo fajna Batla. Przed odcinkiem użyłem, kurde, na Katar poszło mi w ciul chusteczek normalnie. W Katarze tam na mundialu to najwyżej chciał uczestniczyć, a Kataru mieć nie lubię. 248 złociszy tutaj mamy. Jest jak jest. Znak zapytania, o jakiś tutaj ten. Dobra, to zrobimy teraz tak, to co by Martyna zrobiła, bo wiem, że jak ona testuje skrzynki, to ona na 100% otworzyłaby tą skrzynkę na Jester Mode i ja również otwieram tą skrzynkę na Jester Mode. Niestety, niestety, nie jest to kosa, jest to Acid Head za 2,18, więc tutaj średnio. To przynajmniej byśmy sobie może dołączyli. Ale dużo batli jest w ogóle. Ej, może zaraz będzie. Mamy 2,20, 2,52. Dołączmy sobie. Vita Sen 10 tysięcy. W ogóle nie wiem, czym to jest spowodowane. Jestem zachwycony. Damian csgoskins Hype. Ja się cieszę, że strona żyje tutaj bardzo dobrze. No i skinek średni w Underdogu wzięlibyśmy to. Wygrał Damian csgoskins. Jeszcze 7 bitcoinów, a ostatnio jeden bitcoin. Zobaczcie sobie, ile trochę kosztuje. Dobra, no jeszcze jednego Jestera otworzymy. Mam nadzieję, że ten Jester teraz na pojedynczym oczywiście będzie lepszy. Jester to jest po prostu szansa taka sama na każdego skina i <laughs> niestety 4,91. Nie lubią mnie te Jestery. Naprawdę nie lubię te Jestery. Raz case 1 na 4. Tryb underdog w ogóle utrzymuje się cały czas. Mniej więcej podobna, jeszcze rośnie ta liczba, więc ciekawie, ciekawie, zobaczymy. Poczekajmy chwilkę, poczekajmy, jest taka batla, tyle ludzi, myślę, że potencjalni tutaj oponenci do nas chętnie dołączą. Dostaliśmy informację, że jest mała widoczność. Nie wiem gdzie, może na drodze, mgła może być, wiecie co, bo ja byłem na spacerze dzisiaj, to byłem po leki. Kupiłem sobie Gripexa, miałem całą tą Gripexów. I tak to wygląda, majstry. Dobra, nikt nie chce do nas dołączyć, to sobie po prostu dodamy prawy rządek. Prawy wolę, prawy, znaczy Lewandowskiego lubię, ale innej rzeczy na L nie lubię. Czy się domyślać, o co chodzi. Batla chyba zgarniamy. Nie, nie zgarniamy. Dobra, myślę, że zrobimy sobie ostatnie podejście, a zrobimy w takim stylu, że po prostu weźmiemy na boost modzie na 3 i wierzę tutaj w potencjał, że odda nam, że po prostu nam odda. Bambuzi, ok, dobra, tu będzie całkiem przyjemnie. Nie będzie tak przyjemnie, 8,15, no dobra, 8,15 z tej kwoty coś zrobić jest oczywiście możliwe. 8,15, 8,36 na 4. Standardóweczka, gramy, rozgrywamy, może się uda. Kto wie, kto wie. Dodajemy bota, rzut kostką jedną, rzut kostką drugą, rzut kostką trzecią. Alex, Emily oraz Adrian. Popatrzmy, kręcimy i niestety nie udało się wygrać, widzowie. To było na tyle. Dzięki za film. Do następnego. Siemanko.